Dzień dobry w nowym odcinku i zapraszam na piękne widoki. Znaczy nie mówię o sobie, tak? Mówię o całym filmie. Zapraszam.
Spending time far away was never what I meant to do for us. Even though you're okay, I wish that I could give you all of me for
Opuszczam już miejscówę, w której spędziłem kilka nocy z takim widokiem w pierwszej linii brzegowej. Jeżeli nie widzieliście i jeszcze nie dowiedzieliście się, jaki koszt, to zapraszam do poprzednich odcinków. To robię tam jakiś szybki tour po tym apartamencie, a może nawet penthouse'ie. I, e, I tam się dowiecie właśnie, jaka również cena była za ten nocleg. Ale mam czarną strzałę uwaloną. Nie wiem, czy nie będę musiał iść z nią do jakiejś praczki. No myślę o myjni, no. Wy już tam nie odbierajcie wszystkiego tak na poważnie, jak ja mówię. Jak z policją, panie Mietku? Z policją jest tak, że oni są zauważalni w mieście i na obrzeżach miasta. Osioł się przyszedł nażreć do centrum miasta. Albania. Uwielbiam ten kraj. I wcale tego nie mówię z przymrużeniem oka, nie, nie. Jeszcze w Albanii można dostrzec takie fajne klimaty.
Might be going crazy, I don't know what to do. My heart is screaming for you, babe. And what I'm trying to say is you make the sky look blue, even when it is gray, babe. Every time I'm feeling down, you can make it go away. Your light is shining.
W tym odcinku chcę Wam pokazać fajne miejsce w górach usytuowane, do którego właśnie przybyłem. Idziemy pewnie kupić bilet. Zaraz to obczaimy, co za ile i gdzie przyjechałem. Już Wam wszystko tłumaczę. Można sobie na tą destynację wypożyczyć a, taką hulajnogę, co jest tam za mną. Trzy stanowiska są takie, różnych właścicieli, ale tylko u jednego możecie płacić kartą. Z tym, że za najdroższy, czyli za dziesięć euro, ten skuter, ten, tą hulajnogę, zwał jak zwał. Chyba jednak przejdę się z buta. Dam radę. Ale widzę, że tam nawet jakaś lokomotywa jedzie.
A tutaj pasieka. Pozdrawiam wszystkich pszczelarzy. No, powinien tutaj być dobry miodzik. Na ciufę. trzysta leków. I was pewnie obwiezie po całym tym terenie. Ale panie Mietku, miałeś pan powiedzieć, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na Blue Eye. To jest jezioro usytuowane w górach. I zaraz wam pokażę, jak wygląda i sami ocenicie, czy warto tutaj dotrzeć. Widać, że miejsce turystyczne, ładnie zrobione ścieżki i dla rowerów czy tych elektrycznych pojazdów. Chodnik, jakaś uliczka, droga. Chłopaki mnie zaprosili na przejażdżkę kajakiem. Możesz sobie wypożyczyć kajak? No, na to nie byłem przygotowany. Uuu. Uuu. No jest ładnie, jest bardzo ładnie. Mi się to podoba. E, idę zapytać chłopaków, spróbować dogadać cenę. Bo ja tu nie będę cały dzień, bo oni mówią, że dziesięć euro e, i czas jak długo chcesz. Ja idę spróbować dogadać za pięć euro i wezmę to na pół godziny. No, niespełna godzinę. Idziemy próbować negocjować. Dostałem kamizelkę. Będę miał jedynkę. Ubieram kamizelkę. Cyk. A gdzie jest zamek? Dobra, może podaruję sobie. Chociaż ważne jest to, by mieć kamizelkę, bo tutaj jest pompowane. Jak mi zejdzie powietrze z tego czegoś, będzie awaria. Ruszyłem, dogadałem się z chłopakami na pięć euro. Pamiętajcie, próbujcie negocjować ceny. Nie zawsze to jest, wiecie, jest taka sposobność, jest taka możliwość. No ale czemu nie próbować? Mało wygodny jest ten kajak, bo jest pompowany. Więc jak się opieracie, kurna, plecy bolą. A tu trzeba śmigać wiosełkiem.
Nie ma narzekania. Są piękne widoki. Co pan narzekasz? To nie o narzekanie chodzi, to chodzi o to, byście wiedzieli, w jaki sposób się płynie takim kajakiem. Ile kosztuje. To są moje doświadczenia, a myślę, że dla was cenne informacje. Krystaliczna woda. A, śpiew ptaków. No jest pięknie. Tylko kajak jest niewygodny. Kuźwa. I chyba się dzisiaj dosmażę. Oj, będzie bolało, panie Mietku. Oj, będzie bolało. Kajak za mnie robi robotę. Ja się nawet nie ruszam. A z prądem wody takie pejzaże wam proponuję Blue Eye. Takie pojazdy są do wypożyczenia. Pięknie jest. I turyści nie korzystają z tych kajaków, więc macie w zasadzie to Blue Eye na wodzie dla siebie. Zresztą widzieliście na wideo. A przejrzystość wody, no już wam pokazywałem, ale nie mogę się nadziwić. Wiecie, co mi to przypomina? Plitwickie Jeziora w Chorwacji. Tyle, że tu jest jedna tylko, e, jedna tylko kałuża, że tak powiem, jeden zbiornik wody. No a wiadomo, na Plitwickich jest tego mnóstwo. I jest tam pięknie. Jakie wrażenia po tym kajaku? Bardzo fajna opcja do zrobienia zdjęć i nagrania dla Was materiału. Bo tutaj, jak widzicie, idę jeszcze tym chodnikiem i no kurczę, widoków jakoś nie ma. Być może gdzieś tam na górze. A tak siadacie na kajak W zupełności pół godziny wystarczy. Jeżeli tam wysiedzicie godzinę, to szacun. Ale wystarczy to ten czas do tego, by nagrać materiał, porobić fotki, tak wyciszyć się takim śpiewem ptaków. Taki kontakt z przyrodą i naturą. Z drona to by było. Ale gejzer wodny. Uuu. Blue Eye troszkę z dalszej perspektywy, jak wygląda. Zaczyna coś kropić. Panie Mietku, trzeba się wracać do auta. No, można znaleźć i takie miejsca, gdzie instagramową fotkę można sobie strzelić. W kapeluszu, w sukience, a może nawet i w szorcie. W górach jak to w górach. Lubi czasami popadać. A pan Mietek nie ma ani kurtki, ani jakiejś koszulki z długim rękawem, a będzie trzeba gdzieś wejść i przeczekać. A może za chwilę przejdzie, przecież słoneczko już, już gdzieś tam zagląda na nas.
Hein, d'éclaircis du tout. D'éclaircis toi-même.
Wcale mi nie przeszkadza ten deszcz. Jest taki orzeźwiający. Przy tym skwarze, jak tak delikatnie sobie
So you're probably be joining uh you're going on.
zwilża. Nawet tego nie widać na, na drodze, na chodnikach. Jest fajnie. Gjirokaster. Miejscowość górzysta, zwana miejscowością tysiąca schodów. Idziemy zobaczyć, ile tych schodów tu faktycznie jest. Policzymy je. Gdzie oni te schody widzieli? Tutaj są takie wybrukowane drogi, ale schody? No tak na Wikipedii pisało.
Czasami warto sprawdzić takie rzeczy. A może ja nie trafiłem na takie miejsce? Zawsze komentarze są dla was, byście prostowali pewne rzeczy, pisali swoje doświadczenia. Po to właśnie to jest. Domy kryte łupkiem. I faktycznie tak jest. To nie jest dachówka, widzicie, to jest kamień. Łupek. Grubość tych krokwi nie jest zbyt powalająca, a jednak się to trzyma. Myślę, że to też jest region, gdzie niewielkie, ale jednak opady śniegu występują. No i na górze jest taki widok. Uff, się zmachałem. Dom na skale. No patrząc na tą budowlę, no jakoś wybudowali, ale zaczyna coś, deszczyk jakiś tu coś mnie straszyć. Dobra, idziemy. Zapytałem, jak się żyje w takiej górskiej, mało dostępnej do samochodów miejscowości. No właśnie. Szpital daleko. Dojazd, czyli komunikacja dosyć słaba. Takie informacje otrzymałem od lokalsa. Pytając również, czy by zmienił miejsce zamieszkania. Eee, bo tu jest pięknie. Zamówiłem sobie frytki, są posypane oregano i coś takiego. To jest na ciepło. Ser z papryką. Kurde, ja nawet nazwy nie umiem wymówić. Idę jeszcze popatrzeć na ten zamek. I nie wiem, skąd się biorą w Wikipedii takie różne informacje, że to jest na przykład miasto tysiąca schodów. Ja tu ani jednego schoda nie widziałem. Są strome te uliczki i owszem, ale jest bruk.
I schodów. Może na kamerze by to tak uchwycić, że to schody są, ale to jednak schody nie są. Gjirokaster jest wpisane na listę UNESCO. Zresztą jak chyba więcej większości zabytków. Właśnie spotkałem taką dziewczynę z Japonii. Ja jej mówię, że o, chciałbym Japonię zobaczyć, tylko że drogo. A ona mi mówi, że wiesz co, ale wcale tak drogo nie jest. I wymieniła mi tam kilka przykładów, jeżeli chodzi o jedzenie, o picie. No, panie Mietku, trzeba się nad tym zastanowić. I dobrze to prześledzić. Japonia? To na pewno nie na teraz, ale to by mnie jarało. Do Japonii się. Jak wam się podobała miejscowość Gjirokaster? Napiszcie mi w komentarzach. No i oczywiście pod innymi filmami również was proszę o jakiś komentarz, łapka i tak dalej, i tak dalej. Wy tam wiecie. Ja wam bardzo dziękuję za odcinek, za oglądanie. Do następnego z takim pięknym widokiem. Żegnam się z wami. Trzymajcie się. Cześć.